Cześć, siemanko, witajcie po tej stronie Adrianowski. Jak widzicie, jesteśmy w moim samochodzie, Renóweczce. Yy, Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak wymienić yy, żarówkę tutaj właśnie w oświetleniu tego tutaj panelu sterującego, tych mikserów, gdzie można ustawiać sobie, wiecie, yy, temperaturę powietrza, czy chcemy chłodną, czy mega gorącą, regulację, tutaj nawiewy, no i czy, czy chcemy mieć nawiew z dworu, czy mieć mieszany w środku. Tutaj właśnie przepaliła mi się żaróweczka, jak możecie zauważyć, zapalę na chwilę. Nie wiem, czy zbytnio to widać. Tutaj świeci mocniej, tutaj świeci, świeci już mega delikatnie. Zgaszę, o, jak widzicie, tutaj się przepaliła żarówka. Miałem takie LEDowe, niestety te LEDowe się, powiem wam, że naprawdę chujowe, za przeproszeniem. Przepalały się jak skurczybyki, ciągle musiałem to wymieniać, się wreszcie wkurzyłem i teraz wymienię na zwykłe, takie, na takie zwykłe żaróweczki. Powymieniam je, zobaczymy, jak one będą świecić. Dlatego przystąpimy do rozbierania, pokażę wam, jak to wszystko się robi. Zapalę, tutaj zgaszę, ustawię was, żebyście wszystko dobrze widzieli. Ok, no to przystępujmy. Ja co muszę najpierw zrobić, to powyciągać sobie ozdobne tutaj paseczki, które sobie pozakładałem. To sobie można zrobić tak, że powyciągać i sobie można je gdzieś tutaj odłożyć, żeby one leżały, żeby nam nie przeszkadzały. Oj, sorry. O. Można je powyciągać, sobie tam je pozawijać, żeby one leżały i nam nie przeszkadzały. Kolejne co? No to wyciągnijmy panel. Osoby, które mają zwykłe radio tutaj włożone oryginalne i taką półeczkę lub radio i odtwarzacz, trzeba mieć takie dwa bolce. Zaraz wam pokażę, jak one wyglądają. Ok, już jestem. To jest właśnie oryginalne radio Renault, Renault Megane dwa. Żeby je wyciągnąć właśnie stąd, trzeba mieć takie dwa, takie jakby takie dwa yy, druciki, jak to mogę nazwać, takie do wyciągania. Wkładamy je tutaj, w te miejsce. Musimy je tak wcisnąć, żeby to tak sobie szczeliło. I po tej stronie tak samo. Potem trzeba to odchylić. O, tak trzeba, trzeba to odchylić i po prostu wyciągnąć to radio. Radio ładnie wyjdzie bez żadnego problemu. Ok, ja je na razie tutaj odłożę. Teraz co robimy kolejną rzeczą, jaką jest, no to właśnie wyciągamy sobie te radio. Ja mam panel, więc ja go wyciągnę tutaj swoim sposobem, bo ja go tutaj ładnie tak umieściłem. Muszę go wyciągnąć. Zaraz już powinien być skurczybyk. On jest tak ładnie tutaj wciśnięty. O, jak widzicie, panel ładnie wyszedł. Odłączamy sobie wszystkie nasze kable.
No tutaj kosteczka. Trzeba kosteczkę też wypiąć. Ale siedzi. O, dobra, mam. Wypiąłem już kostkę. Wszystko jest ładnie, nic nie jest uszkodzone. Odłóżmy sobie panel tutaj. To mamy już wyciągnięte. Jak widzicie, tam mam tak ładnie porobioną taką pianką, żeby wszystko było ładne, cicho, żeby nic tam mi nie trzeszczało. Wszystko ładnie mam wypchane. Mega fajnie to wygląda. Kolejną rzeczą, jaką robimy, no to mamy pod spodem w Renault tutaj taką, yy, taką klapeczkę. Żeby tą klapeczkę wyciągnąć, włączę na chwilę światło. O, żeby tą klapeczkę wyciągnąć, mamy tutaj taki uchwyt. Niestety ten uchwyt jest trochę głupio pomyślany, bo moje wielkie palce niestety nie wchodzą tutaj i nie mogę tego za cholerę wyciągnąć, więc pomóżmy sobie śrubokrętem. Bierzemy śrubokręt i tutaj z tej strony go wkładamy. I po prostu ciągniemy do siebie. No i on od razu wyskakuje właśnie tutaj ta zaślepka. Jak już ją wyciągniemy, to możemy sobie ją odłożyć, żeby ona sobie tutaj leżała, żeby nam nie przeszkadzała. I tutaj znajdziemy dwie śrubki. Jedna jest tutaj i druga śrubka jest tutaj. Te dwie śrubki odkręcamy. Potem przechodzimy do góry, gdzie właśnie mamy swoje radio. I jest tutaj jedna śrubka i po tej stronie jest druga. Ja mam tutaj zasłonięte pianką, więc będę musiał tą piankę na chwilę zdjąć. O, tutaj jest śrubka. Odkręcamy te dwie śrubki i tutaj te dwie, mamy razem cztery. No i zaraz do Was wracam i pokażę, co robimy dalej. Oczywiście wszystko odkręcamy Torxem. To jest Torx T dwadzieścia. Wszystko odkręcamy właśnie tym Torxem. Śrubka mi uciekła. Mam skubaną.
Ok, jak wszystkie śrubki mamy wykręcone, one są wszystkie tej samej długości, więc nie pomylimy się w wkręcaniu. No to właśnie odłóżmy sobie wszystko w jedno miejsce. Wszystko już mamy ogólnie wykręcone. Tutaj są właśnie wszystkie śrubki, które trzymają naszą całą tutaj właśnie tą całą deskę. Reszta to się trzyma już na zatrzaskach, które są tutaj, tutaj i tutaj. Po tej stronie tak samo. Są po trzy, więc mamy sześć razem tutaj wszystkich zatrzasków. To możemy też ogólnie wyciągnąć, bo to też nam tu nie będzie potrzebne jak na razie. O, dobra, wyciągnięte. No i teraz co? No to musimy ciągnąć. Yy, ściągamy tutaj od spodu. Ja mam niestety tutaj taką jakby podkładkę. Położę was na chwilę, żebyście widzieli wszystko. Ok. To pierwsze co, spróbujmy podnieść to od dołu. Jak pójdzie od dołu, to już potem będzie już luzik. Czekajcie. Będę musiał tą piankę też sobie powyciągać jednak, bo ta pianka będzie mi tylko przeszkadzała. O. Ok, teraz musimy się tu chwilę pomęczyć niestety z wyciągnięciem. Nic wam na to nie poradzę. Aha, dobra. Jak widzicie, wyszło od razu. Wyskoczyło aż. Tutaj ogólnie nic się nie stanie, więc to na spokojnie. Mamy tylko jedynie popatrzeć, czy wszystkie kable są dobre, czy nic, nic się nie pourywało. No. Dobra. Wszystko działa. Tak właśnie wygląda ta obudowa. Zatrzaski są tutaj, już wam pokazuję. Połóżmy ją. Tu mamy zatrzaski. Jeden jest tutaj. Niestety tutaj drugiego już nie mam, bo on się urwał od starości. Musiałem tutaj użyć taśmę dwustronną. Kolejny zatrzask znajduje się tutaj w tym miejscu. Też go niestety już nie mam. Już też od starości odpadł. Tutaj mam jeden zatrzask. No i kolejne zatrzaski są od spodu. Czy ja wam dobrze mówiłem, czy nie? Nie. To mamy razem cztery zatrzaski, przepraszam. Od spodu nie ma żadnych zatrzasków. Trzymają tylko tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. To właśnie wszystko trzyma. Reszta jest na śrubki. Dobra. Jak już to wyciągnęliśmy, możemy sobie na spokojnie teraz yy, przystąpić do ściągania tutaj całego naszego panelu.
Ja sobie zdam czwórkę, żeby było wygodniej. Ok, teraz co robimy? Odkręcamy tutaj jedną śrubkę, tutaj jedną śrubkę, tutaj i tutaj. Oj, śrubeczka mi, śrubeczka mi uciekła, poczekajcie chwilę. Śrubeczki stwierdziły, że będą uciekać. Ok. Tutaj tych podkładek oczywiście oryginalnie nie ma. Ja dałem je tylko po to, żeby po prostu było lepsze sprasowanie plastików, żeby lepiej się to wszystko trzymało. Oryginalnie podkładek nie mamy. Wszystkie śrubki oczywiście są takie same. Teraz jedynie te dwie tutaj są inne. Zaraz wam pokażę. O, to jest taka śrubka. Ona trzyma nasz cały właśnie tutaj nawiew. Ma taką jakby grubszą główkę. Wszystkie inne mają taką płaską, z taką podkładką. Ale to się nie pomylimy. To jest tutaj łatwe do ogarnięcia, więc na spokojnie. Ok, to mamy wykręcone. Teraz musimy wyciągnąć ten nawiew. Nawiew ogólnie wyciągamy tak, że wpychamy go do środka i musimy go znaleźć w takim miejscu, żeby go obrócić. To będzie trochę ciężko. Trochę możecie się z tym pomęczyć, ale da się to zrobić. Na początku też się z tym bardzo męczyłem. Jak widzicie, już mam go wyciągniętego. Nawiew już jest wyciągnięty. Ok, co teraz robimy? Kable są za krótkie tutaj w tym nawiewie. Byśmy mogli zrobić tak, żeby, żeby go obrócić do dołu, ale niestety no trochę będzie z tym problem. Dlatego najlepiej podpinać sobie wszystkie klipsy, które mamy. Tutaj są trzy klipsy. Już wam pokazuję. Jeden klips jest tutaj, drugi, trzeci i od spodu mamy dwa. Jeden klips i drugi. Musimy poodpinać sobie te klipsy, wyciągnąć cały nasz tutaj główny panel i tam będą dwie, śrub-, dwie lampki. Jedna będzie tutaj, druga tutaj. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda.
Najlepiej weźmy sobie płaski śrubokręt, taki mały, jest idealny. I teraz musimy po kolei wszystkie klipsy sobie poodginać. To będzie bardzo ładnie nam schodzić, więc nie ma mowy, że coś, coś pouszkadzacie. Wszystko bardzo ładnie schodzi. Z tym naprawdę tutaj ogólnie pomyśleli renóweczki. O, zobaczcie. Już jesteśmy w głównym panelu. Tak to właśnie wygląda od środka. Tu mamy właśnie tą całą taką taśmę, gdzie jak zapala się światło, no to właśnie to świeci, nie? Tutaj tak samo i tutaj. Tu mamy pokrętła, które trzeba regulować. Czasami jest tak, że się przestawi i trzeba kilka razy ściągać, bo no trochę ciężko jest to z powrotem jakby odzyskać do normalności. Zaraz wam pokażę, jak to wszystko porobimy, o co mi chodzi. Dobra. No a teraz jak byśmy załączyli światła, to możecie zauważyć, że nie będzie świecić nam jedna lampka. To niestety nie świeci. Dlatego teraz co robimy? Najlepiej przygotować się do tego tak, że założyć gumową rękawiczkę. Ja niestety nie mam, więc który zrobię to w taki sposób, że po prostu będę wyciągał. Po prostu ciągniemy do siebie i żaróweczka wychodzi. Ona jest taka właśnie LEDowa. To jest taka właśnie LEDowa żaróweczka, ona pieprznęła i tyle było. Więc ja, go, ja od razu robię tak, że wyciągam obydwie, wymieniam obydwie, żeby potem nie było już pieprzenia z tym, że znowu się przepali i kolejny raz będę musiał wszystko wyciągać. Bo to się naprawdę nie chce, wam powiem. Chwilę będzie piszczeć. Muszę zobaczyć, jak włożyć właśnie tą lampkę. Kurde, nie mogę.
Z tym jest zawsze problem, wam powiem. O! Jak widzicie, wszystko ładnie świeci. Żaróweczki sobie świecą. Najlepiej wiecie co zróbcie? Widzicie te takie te tutaj druciki? Poodginajcie je trochę sobie w odwrotną stronę, bo co jest, o co chodzi? Czasami styk nie łapie, a drucik jest po prostu w inną stronę odgięty, więc można sobie po prostu poodginać i wtedy powinno już wam na pewno załapać. O, jak widzicie, od razu załapało. No i jak widzicie, żaróweczki się palą, nic, nic nie wariuje, ładnie siedzi. Pokażę wam z bliska. To właśnie są te żaróweczki. Jedna jest tutaj i druga jest tutaj. Jak załączamy, one się zapalają. Więc wszystko ładnie świeci, nie ma żadnych problemów. Ta tutaj też świeci, to jest od podświetlenia, podgrzewania szyb. Jak nadusimy, że chcemy załączyć, to ona się zapala wtedy. Tutaj mamy właśnie włącznik od tego. Widzicie? Styk. Dobra. No to mamy wszystko ładnie zrobione. Teraz będziemy przystępować do składania. I zobaczymy, jak będzie nam świecić. Więc poczekajcie chwilę, ja tutaj sobie wszystko przygotuję. Dobra, już jestem. To jest właśnie przód naszego panelu. Teraz co musimy zrobić? Poczekajcie, bo jakiś syf mi tutaj powylatywał. O, dobra. Teraz musimy ustawić sobie tak, jak było. I wprowadzić równiutko, prościutko. O. Mam nadzieję, że mi się załapie za pierwszym razem. Bo czasami jest tak, że się niestety nie załapuje za pierwszym razem. I trzeba się trochę z tym pomęczyć. Właśnie o tym mówię. Jak widzicie, tu wszystko ładnie dochodzi, a już na nawiew do góry nie chce dojść. No i niestety trzeba na nowo wszystko rozbierać. Męczy to naprawdę. No ale to jest chyba najłatwiejsze, można powiedzieć, takie wymiana żarówki, bo widzimy cały styk, wszystko i możemy to bez żadnego problemu wprowadzić. Więc ja teraz się chwilę z tym pomęczę i zaraz do Was wrócę, jak już będę miał wszystko zrobione.
Ok, już jestem, moi drodzy. Wszystko już mam ładnie złożone, żaróweczki świecą, wszystko ładnie chodzi, wszystkie pokrętełka są ok. Więc teraz Wam pokażę, jak to wszystko z powrotem najlepiej złożyć, najszybciej, żeby było Wam wygodniej. Więc jeszcze raz sprawdźmy, czy wszystko jest dokładnie powpinane, żeby nie było, że coś jest nie tak. Wprowadzamy najlepiej tak, takim sposobem do środka. Musimy to wepchnąć, wprowadzić do góry. O, tak. I jak widzicie, już powinno Wam to siedzieć. To będzie Wam latać, no bo nie jest jak na razie przykręcone, ale już wszystko siedzi. Możecie sprawdzić jeszcze pokrętłami, czy o nic nie haczy, czy wszystko chodzi dobrze. Bo czasami jest tak, że gdzieś po prostu jakiś kabelek wejdzie i haczy Wam, no ale u mnie widzę, że wszystko jest ok. Nic nie haczy. Dobra. Teraz co robimy? Bierzemy te śrubki z tymi grubymi łbami i to jest właśnie od naszych nawiewów i skręcamy. O, ładnie podokręcajmy sobie. Jeszcze jedna jest tutaj. Tą tutaj ładnie wprowadźmy, skręćmy. Ściągnijmy sobie ten nawiew, żeby nam się trzymał, nie latał. Możecie tak porządnie to dokręcić, bo to jest jednak tutaj nawiew. O, wszystko ładnie siedzi, nic nie lata. Teraz co robimy? Skrę-, wkręcamy tutaj te śrubki z tymi te. Jak ktoś ma taką możliwość, to niech weźmie sobie tą podkładkę. Ona daje taką jeszcze dodatkowy ucisk, więc nic wam nie będzie latać i nie trzeszczeć. Bo właśnie tutaj wam powiem, że w tym miejscu lubi sobie potrzeszczeć, więc ja tutaj zawsze skręcam jeszcze dodatkowo śrubką z podkładką i wolę być ostrożny i wiedzieć, że może tam właśnie coś mi trzeszczeć. Więc ja zawsze wolę sobie tutaj skręcić właśnie śrubką z podkładką. O, bo to jest właśnie takie miejsce, gdzie to właśnie trzeszczy. Muszę wycelować. O, może najpierw tutaj skręcę.
O, najpierw tutaj sobie załapię. Można tak mocno też dokręcić. O, żeby to się trzymało, wam powiem. No niestety, no, nie lubię tego mówić, ale no, francuskie, no to wiecie. Dobrze dokręcić, żeby nie latało. Nic oczywiście do tego samochodu nie mam. Bardzo lubię ten samochód. Pierwszy wam powiem i nigdy chyba nie zmienię, jeśli chodzi o markę, że będę jeździł tą, będę jeździł renówkami, bo powiem wam, że naprawdę podoba mi się ta marka i nic do nich nie mam. Ok, jak to skręciliśmy, możemy sprawdzić, czy wszystko się trzyma, czy nic nie lata. Jak widzicie, wszystko jest pięknie, stabilne, nic nam nie trzeszczy. O, nawet mogę podusić, wam pokazać. No tutaj, no to, to jest normalne. No ale tak, to wszystko jest ok. Dobra. Ja sobie to jeszcze przetrę, żeby było wszystko ładnie wyczyszczone. I teraz robimy dalej. No to co? No to teraz musimy wziąć i złożyć tutaj nasz główny panel. Ja niestety tutaj nie mam w niektórych miejscach taśmy, więc ja sobie dam, bo niestety pourywały mi się niektóre zatrzaski, więc poczekajcie, ja sobie dam te wszystkie tutaj kawałki taśmy i wrócę do Was, jak już sobie wszędzie ponaklejam i pokażę Wam, jak najlepiej to założyć, więc poczekajcie. Ok, już jestem, taśmę sobie wszędzie nową poprzyklejałem, jak widzicie, to jest właśnie taśma ta dwustronna. Tutaj dałem sobie, tutaj też mam zatrzask, ale też wolałem sobie dać i tutaj w tym miejscu też. Teraz Wam pokażę, jak to zamontować najlepiej. To bierzemy sobie, musimy wprowadzić tutaj w spód, tam jest taka, o, taka zapadka, gdzie to wchodzi. Jak teraz zakładamy, to musimy to delikatnie do góry podnieść. O, tak. Tu można zawsze sprawdzić, czy nie wyszło. I wciskamy. Wszędzie dopis-, dopieprzamy, przepraszam, wszędzie dociskamy. O, żeby wszędzie sobie ładnie chwyciło. O, jak widzicie, siedzi. Wszystko ładnie jest, nigdzie nie odstaje.
Potem już można sobie wziąć przecież tą szmatkę taką delikatnie mokrą, sobie przetrzeć, żeby ładnie to wyglądało. A tak właśnie to wygląda po złożeniu. Tu wszędzie ładnie dochodzi, nigdzie, nigdzie ten nie odstaje. Więc jestem z tego... Tu niestety będzie trzeszczeć, bo to już jest normalne w tym miejscu. Ale tu się mega cieszę, że tutaj nie trzeszczy. Tutaj wszędzie ładnie siedzi. No, no i teraz skręcamy tutaj śrubkami. I to będzie wszystko. Więc ja to poskręcam, założę swój panel. Tutaj zamknę tą zaślepkę, wrócę do Was, jak już będę miał porobione wszystko i pokażę Wam, jak to świeci. Więc dajcie mi chwileczkę. Ok, moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy w samochodzie. Jest ciemno z tego powodu, że zgasiłem na światło, żeby tylko pokazać Wam, jak właśnie wygląda teraz oświetlenie w moim samochodzie. Już przenosimy się na tą... Zgaszę to. Ok, jak widzicie, wszystko ładnie złożyłem. Tu muszę tylko jeszcze powycierać, bo trochę widać moje paluchy. Wszystko mam ładnie poskładane, panel jest na swoim miejscu. Tu ładnie wszystko sobie popodklejałem, teraz wygląda naprawdę mega ładnie. Tutaj też sobie to wszystko porobiłem. Już chciałem od dawna się za to wziąć, wreszcie się wziąłem. Tutaj wszystko mam ładnie też poskładane, wszystko się ładnie trzyma. No i teraz zgaszę światło i pokażę Wam, jak to wygląda. Patrzcie. Piękne oświetlenie, wszystko świeci. Wreszcie to wygląda normalnie. Mega mi się to podoba. Wszystko ładnie jest podświetlane. Spróbuję złapać na to ostrość. O. Niestety ostrość coś nie chce złapać na to. Nie wiem czemu. No ale wszystko ładnie świeci. Bardzo mi się to podoba. Dobra. No to mam nadzieję, że komuś pomogłem. Jak tak, to oczywiście lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. Jak chcecie więcej takich filmów, to oczywiście piszcie mi w komentarzach. Sorry, że włosów nie mam zrobionych, wygląda naprawdę dziwnie. Wiem. <laughs> Sorry bardzo. No ale jak wam się podobało, to oczywiście piszcie w komentarzach. Chcecie więcej takich filmów. Będę starał się wam tu prezentować, jak właśnie takie coś zrobić, jak wymienić, jak naprawić. Więc dzięki wam bardzo. Trzymajcie się. Cześć!
They never lose hope when everything's cold and the fighting's near.
It's deep in their bones, they'll run into smoke when the fire is fierce.
Oh, pick yourself up, guys.